Wesoła Scena zaprasza. Słuchaj, śpiewaj i baw się razem z nami.
Ziemia jest darem dla nas wszystkich, uczmy się tego od kołyski i o tę ziemię dbajmy tak, by jeszcze za 100 lat śpiewał nam ptak i kwitło wszystko, by mrówka miała swe mrowisko, by w tataraku mieszkał rak, to czystej wody znak. By pszczoła kwiaty zapylała, wielka to rzecz, choć pszczoła mała. I by prakuki za 100 lat znów zaśpiewały tak. Ziemia jest darem dla nas wszystkich, uczmy się tego od kołyski.
Poznaliście już wszystkie gesty? To dobrze, teraz możecie spróbować zaśpiewać z mistrzami z Wesołej Sceny. Zaczynamy!
Ziemia jest darem dla nas wszystkich, uczmy się tego od kołyski i o tę ziemię dbajmy tak, by jeszcze za 100 lat śpiewał nam ptak i kwitło wszystko, by mrówka miała swe mrowisko, by w tataraku mieszkał rak, to czystej wody znak. By pszczoła kwiaty zapylała, wielka to rzecz, choć pszczoła mała. I by prakuki za 100 lat znów zaśpiewały tak. Ziemia jest darem dla nas wszystkich, ziemia jest darem dla nas wszystkich, ziemia jest darem dla nas wszystkich.
Pliki MP3 z oryginalną muzyką do utworu znajdziecie oczywiście na naszej stronie. Potrzebne linki są jak zawsze w opisie pod filmikiem. Zapraszamy!